I lecimy dalej. Jaki był plan? Misja. Oczyść obszar. On jeszcze to ulepsza. Glina, amunicja. Jest full. No i on sobie robi ten bruczek. Żarcie. Nie pierdolcie, że muszę jeszcze drewno, drewno, drewno. Miałem to. Coś sensownego. Bekon i jajka tylko. Chleb dyniowy. Bekon i jajka. O 17 nie, daj mi 5. Pitku kawę możemy znowu zrobić. O, git. Kolektor w tej. Dobra. 6, 10, 12, 13 minut potrzebujemy. Poczekam na jeden chlebek. Chyba. A, zjem te puszki tam w dupie. Dobra, wszystko z powrotem. Czemu to jest witamina i miód? A, no bo tu mają być. Ile dają te wszystkie puszki? 15, 10, 15, 15. Zdrowie nawet dodaję. No to zdrowie by się przydało. Bo jakich te... <coughs> Przepraszam. Dobra, zeżar. To mało. A, żebym sobie wymyślił dyniowy chlebek. Łatwo będę gnił. Idę skałek nastukać. Czekamy na żarcie i na misję. Tu niech sobie rosną elegancko. Był jakiś punkcik, nie? Jezu, na podglądzie patrzę, coś mi koło głowy przeleciało, a to kamyczek animacji. To zbite. Drzewo sobie zbijemy. Jakieś żarełko już powinno być, nie? Bruku więcej. Tak.
Napiję się kawuśki i lecimy. Chyba łuk jedno dam. Nie mam. Biegniemy. No jak to nie był... No nie, no przecież idealnie celuję, o. No i w rękę dostał. Czyli trochę na prawo ściąga. A bardziej na lewo ściąga. O. Zemdlał. Hops. Hej, mam te do wzięcia, nie? Ta jest. Pięknie, misja powoli się robi. No, śmieci. O, nieprzeszukany. To na handel. Gwoździe nie oczywiście, ale... Bobcat Bar. Parkour! Parkour! Pyk. Będę musiał rozbudować farmę. To na pewno. W kościele? <gasps> Jo, w kościele. Nie, zostaw te kanapki. A czy stąd czasem coś nie wybiegało? Nie, okej. Okay. Paliwkę sobie weźmiemy. Jeszcze coś. Dobra, robimy kościół i będzie tego na dziś. Czy nie ma... Nie ma skrzynki na listę? O ja pierdolę. Dobra, rozumiem, że tędy się wchodzi. Jezus! <laughs> Dzięki za follow. Zapomniałem, jaki mam straszny ten. Hello, homie. Teraz, czy to się rozkopuje? Chyba nie. Nie.
No nie gadaj, ty zobacz. Dobra, pyk. Dobra, tu się wchodzi. Ej, tej lokacji to jest chyba ta nowsza. O, śmieci. O, kamienie, dobrze, nie trzeba zbierać. Ja mam tu wejść? Bo nie jest tak. Z CS-em się chciał wskoczyć. O. No, były! Tam leży. Gdzieś tam. Będzie brudna woda. I ciekawe co jeszcze. Tkaninki. Nie wiem, czy to pokazuje wszystkich? Uuu, to coś ciekawego. Mhm. Sobie pofarbujemy to na pomarańczowo. Tak, dokładnie nic to nie dało. Jest git. Tylko przeszukamy. Dwie skóry, to skrapuj na dwie skóry. Gdzie ten kurde leży? <gasps> Uda się? Nie, no przyjdzie i tego budzi na pewno kolega. Pobudka, smrodzie. Chyba się Kurde, w takim momencie laguje. Dobra, co? Gdzie oni kurde są? Pałka rurkowa. Okej. A! Siema. Ty poczekaj. Kurde, nie mogę zamknąć te drzwi. Trafiła mnie? Chyba nie. Kur...
O, fajne rzeczy wypadły z niego. Ozornie lubicie. Głębokie nacięcie, nie. Tornado mogę dać. Chuj mi ten zestaw do szycia. Potężna kuchnia. No, dobra. A tu już! Bez lutu? Dramatyzmu, no. Tak, brązowy gacie. Nie, tu ewidentnie coś jeszcze musi być. No. Ej! O ty kur... Nie! Spierdalaj. O kurwa! Nie, że sobie nie weźmiecie.
Kocury!
Lecimy! A to zemdlała po prostu. Czekaj, to jest do przeszukania. Dobrze. Dramatycznie było. Ale daliśmy radę. A tu stąd wziąłem coś nawet. Amunicja krótka, git. Dobra, książeczka, pyk. Chuj mi kościany nóż jedynka. To już koniec? Na pewno? Okej, okej. Dobra, to gdzie jest handlarz? Tam. Do handlarza i... Kurwa, wąż. Ciekawe, czy wąż zatruwa. Dobra, weź wyrzuć tą kanapkę i tak nie będziesz tego jadł. Gdzie jest handlarz tam? Tu byłem.
Znowu zgłodniał chłopek. Ej, to jeszcze do noża myśliwskiego tyle czasu ja będę musiał czekać? Przecież to jeszcze piątka, szóstka i dopiero... A, pierdolę, to są 3 książki do noży. O! Rower mogę robić! No nie, nie da się ukryć, że ten nóż to jeszcze nic nie robi, nie? O ty! Już ty, kurwa! Dziadu! To nie jest to? To nic. To nic. Dobra, idziemy stąd. Ta skrzynka. O! Kurde no. Mało, mało. Ten szukany był. O, a w kolce... Ty kurwa jebana. Kolczasta. Nie, no to noże to tragedia. Żebym do maczety dojść. Rampa. Śmieci. Grzybki. Ja też bym musiał je zasadzić. A? Koty, sztosy, kabanosy. Są grzybki. Nie, no ewidentnie grzyby trzeba zasadzić. Dawaj piórka, to i pierdoły, jajeczka. Biegnij już, nie przesadzę. Ja nie mam warsztatu, żeby w ogóle to zbudować. Przecież rowerów w rączkach nie Czekaj. Rama, rower rama, potrzeba warsztat, nie? A żeby zrobić warsztat... 7 jeszcze książek potrzebuję, także... Czekaj, do niego szedłem. Jest moc.
You think you're pretty... Hey, Jackass, can I lighten that backpack up for you?
No i patrzcie, co on daje, no. No i co ja mam wziąć? Wyważona głownia. Noże i maczety nie mają głowy, które można by obciążać, no. Ta moja reakcja, jak zobaczyłem, co dostanę, dokładnie. Rozwijam mity wytworzenia pułapek. Może to wezmę.
Let's get this over with.
Ostre kije, postawy gniewnej, złota rączka, świat narzędzi. No nie ma książek, no. Proch, śrut. Ma krótką amunicję też on nie miał. Ładunki, farby, mina. No, moja droga to nie będę brał. Czoki, strzelby. Krótkie, długie, rękawice, chuje muje, amunicję. A mam coś? Masz. To sprzedam, sprzedam, sprzedam to, co nie potrzebuję. Poprawia połączenia, modyfikacje. Krem aloesowy, będą bandaże. Nice. Tego mu nie oddam, nie ma opcji. A to se weź. Żelazna strzała amunicji. A ja o tym nie wiedziałem? Ja uciekam, trzymaj się. No ja też zaraz kończę, spokojnie. Jeszcze na bazie zrobię porządek
Oh, you want a guarantee, huh?
i będzie koniec na dzisiaj.
Well, maybe you should try Shamway.
Dobra, minutę robisz to i wtedy jeszcze dokończymy bazę.
Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes.
Jest, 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 jest. Tak było. Nie inaczej. Teraz powinno to być w cholerę żarcia. No nie w cholerę, ale jest. Teraz, jeżeli wezmę to, to czy ja mogę zrobić bandaż? Bandaż pierwszej pomocy oczywiście. I weź to na razie zostaw. Weź to wszystko tutaj, weź to wszystko tutaj, a w ogóle strzałki to sobie na nos zostawię może. No. Na razie ze zwykłych będę walił. Bandaż oddaj, to oddaj. To weź przeczytaj. Poprawione połączenia wrzucimy w rękawice? Nie mogę. A w co to się wrzuca? Z pancerza, no ale no... No co ja ci poradzę, że ja w pancerzu mam już coś. A co ja mam w pancerzu ogólnie? Kieszenie. Ale kieszenie mogę gdzie indziej. Czekajcie, gdzie. W rączki mogę. Kurwa, jaki kaznodzieja. No, tak poleciało. No co, nie mogę? No zaraz mnie zdenerwuje. To gdzie, w klapki sama... Pizdy takie coś, kurwa, wypierdalaj. Tyk, tyk. Kaznodzieja, jakich mało. Daj to, daj to, daj to. O, ile amunicji, kurwa, dobra.
Czemu ty bruk odłożyłeś? Bruk. Pyk. Dobra. Teraz to możesz odłożyć. No teraz jeszcze tutaj, tu, tutaj, tu. Będzie baza skończona. Jak? Teraz oni sobie tu będą biec. Potem, po tym, po tym, po tym. Ja sobie to mogę budować. Ogólnie jest to strasznie ciasna, taka klaustrofobiczna baza, ale zobaczymy. Może nie będzie najgorsza. Cyk, cyk. Ogólnie tu z tyłu to jest wyjście ewakuacyjne. Tak ja to rozumiałem, no gościu, wiadomo, z TikToka to widziałem. Nie tłumaczył za bardzo, jak to ma działać, tylko pokazał, jak zbudować mniej więcej i tyle było. 49 bloków, no to powinien skończyć tutaj budowanie. No, za dużo będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cześć, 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 cześć. Zrób na razie 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na moją odpowiedzialność zrób 4. A i tu w ogóle te pułapki powinienem porobić. Ciekawe, czy... Nie, no z kamienia nie zrobię. Chodzi, że o ptaki, żeby się wypierdalały o to. Kurwa, w sumie bazę? Gdzie tu bazę zrobić? Taką od podstaw zbuduję i tyle, nie? O jeden się pomyliłem, no. O jeden głupi bloczek. Chyba że sobie tu zrobić wyjście. Nie, jebać to. Dobra. Ups. Z kim się można napierdalać? W razie co jest takie. Chodu! Bum. Dobra, działa. Zamknę te drzwi na razie. Dobrze. I git. Baza jaka by nie była, nie jest zbyt piękna, ale to zobaczymy. Ale to już w następnym odcineczku. Nara.